Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcinku z Bloons TD6. Przed nami final stage z psitki na expa. Psitka na expa za kile, final stage. Zobaczmy, spróbujemy to przelecieć w miarę szybko, żeby w miarę szybko zobaczyć, co tam przed nami się kryje, więc po prostu na ognisku oczywiście heal, żeby mieć 5 życia i lecimy. Tu świecący balon, więc będziemy chcieli go zrobić. Mimo wszystko tak. Świecący balon zróbmy. Nie jest to najfajniejsza mapa, nie jest też najgorsza, są gorsze. Więc zróbmy tutaj porządek, zróbmy tutaj porządek. Psitkę w ogóle możemy gdzieś tam wyrzucić, ona nie jest tu do niczego potrzebna, nie? Do niczego ona tu nie jest potrzebna. No ten wizard nie widzi niestety przez ściany i to jest jego gigantyczny problem, bo gdybyśmy wzięli tego wizarda, no to to jest inna rozmowa wtedy, nie? O, widzicie, to jest inna rozmowa. Problem jest tylko taki, że bez czwartego tiera to jest kupa. To jest kupa. Więc no zróbmy tak jak jest, no zróbmy to tak, podnieśmy to. Teraz, kochani, damy tu tego wizarda, może on tam sobie coś kiedyś zrobi, tak? Może on sobie coś tam kiedyś zrobi, to damy tego wizarda. Oczywiście musimy dodać druida 203 i lecimy. I lecimy, nie? I lecimy. I lecimy. To powinno dość szybko pójść, bo to tylko 7 rund, purplesy, no od tego mamy druida, żeby tutaj z tymi purplesami nam pomagał. Jeszcze dodatkowo dodamy druida czysto pod purplesy 032, czysto pod wsparcie purplesowe, tak czysto, czysto. Może trzeba było go dać poza tym kręgiem. Poza tym kręgiem może trzeba było go dać, ale to kij mu tam w oko. Mamy teraz Bloonariusa, więc te trzecie tiery są wzmocnione, więc nie wiem nawet czy... Jezu, jaki zasięg. Te trzecie tiery są wzmocnione dzięki Bloonariusowi, więc ten nawet Arcan Mastery może zacząć coś bić. Może zacząć coś bić nawet ten Arcan Mastery, więc go weźmiemy. No bo <laughs> trzecie tiery dzięki esencji Bloonariusa, którą zdobyliśmy na koniec poprzedniego odcinka. Wszystkie manki tier trzeci lower, 1,5 damage'u do balloonów i moabów i 100% Pierce'a, więc broken, więc broken, więc broken, więc może faktycznie ten mag nawet i coś zrobi, może i faktycznie ten mag nawet i coś zrobi, więc może i faktycznie wyrzućmy chwilowo tego druida, dajmy tutaj też tego maga 302, a tego druida po prostu sobie gdzieś ustawmy koło psitki, niech on se tam stoi, bo jego rolą jest po prostu robienie bramblesów, żeby po prostu zabezpieczenie na purplesy było, zanim psitka tam te purplesy będzie wciągać nosem. A już może w sumie chyba, czy na 11, już nie pamiętam na którym, nieistotne.
Mamy druida, który to wyczyścił i w sumie bałem się mapy, a easy legendarny artefakt. Po prostu the easiest legendarny artefakt of my life, nie? The easiest artifact of my life. Słaby wybór. Clay 050 nie jest najgorszy. Alchemist atak i 002 atak, Bukanier. Weźmy tego Claya, ale to za Claya nic nie kupię. Za Claya nic nie kupię, ani wystawię i druida, i Claya. Więc weźmy coś, co za co coś kupię. Tego alchemistę, za tego alchemistę sobie coś kupimy, nie? Stworzymy sobie kolejny artefakt. Military, Monkey, Damage, Reduce Spread. Niech będzie, niech będzie, musimy coś wyrzucić, wyrzućmy tego ninja, dawno z niego nie korzystaliśmy, więc widocznie jest niepotrzebny, widocznie jest niepotrzebny, skoro z niego nie korzystamy, zgadza się? Zgadza się. Fata Morgana, Mermonkey, Banana, Primary Monkey to Close, Super Monkey, dobra, weźmy to, bo to jest silver, nie? Weźmy to, bo to jest silver, ale wyrzucimy tą Super Monkey. Ale wyrzucimy tą Super Monkey 2028, map spawn with double HP. No dobra, <clears throat> weźmy to, weźmy to. Zostawimy sobie życia, jakieś dwie mapy skipniemy, więc i zostawimy sobie ze trzy życia na final bossa, a na razie niech będzie tak, jak jest. To jest spoko, bo to od razu daje MIB. <laughs> To od razu daje MIB, więc jest to dla nas fantastyczna rzecz. Nie ujmując nikomu innemu, to jest dla nas fantastyczna rzecz, więc możemy zasuwać. Więc możemy zasuwać i tutaj się nie stresować. Ona ma MIB, więc ona ma już purplesy, ale gdyby jednak sobie nie radziła, to już teraz sobie wszyscy poradzą z purplesami, nie? Już teraz sobie wszyscy poradzą z purplesami. Więc jest w porządku, mój żołądku. Do 28 to będzie po prostu easy, easy przygoda, easy przygoda. Możemy sobie nawet <laughs> zrobić zasięg maga. <laughs> No i zobaczcie, gdyby on teraz miał MIB, to byłby po prostu the most broken tower in the game, co? Zaraz mu wbijemy trzeci tier, jeszcze mu podskoczy ten zasięg chyba, z tego co pamiętam. Cyk, dokładnie. Więc no jakby to powiedzieć, widzi przez ściany, więc no <laughs> po prostu sobie jest. Po prostu sobie jest ten mag. No i cóż można by mu zrobić? No nic, niewiele. Psitka tu nie poszaleje, bo tu po prostu oni masakrują wszystko, co się pojawia teraz. Więc Psitka tu szybko, szybko nie nawbija tych leveli, pomimo że ma MIB, ale zobaczcie, popy stoją po prostu, co się tylko pojawi, to ginie. Co się tylko pojawi, to ginie, więc no cóż mogę zrobić? Mogę 3-2-0 alchemika dostawić.
Jeszcze tej drużynie, żeby miała więcej radochy z bicia. <laughs> Żeby miała jeszcze więcej radochy z zabijania, nie? I kupię jeszcze nawet czwarty tier alchemika, żeby było jeszcze więcej radochy z zabijania, nie? Jeszcze więcej radochy z zabijania, kochani. Bo radochy z zabijania nigdy za wiele. Radochy z zabijania nigdy za wiele. Więc no Double HP Moabs były naprawdę Double HP Moabs. Wystraszyliśmy się ich niesamowicie. Niesamowicie. Po prostu prawie mnie zabiły, prawie mnie zabiły. To będzie minigra, jestem ciekaw tej minigry. Jestem ciekaw tej minigry, jak nam się uda. Pieniądze na start to może być dobra rzecz. To może być dobra rzecz. Pieniądze na start to może być dobra rzecz. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Nie chcę tej mapy. W 3 minuty 21:40. No dobrze, spróbujmy, spróbujmy. Nie mówię, że nie, nie mówię, że nie. W 3 minuty 21:40 nie mówię, że nie, nie mówię, że nie. No psitka nam tutaj będzie niezbędna, niezbędny nam tutaj będzie jakiś przyzwoity czarodziej. To strasznie drogie, żeby to tak od razu zdjąć. Weźmiemy zatem drugiego czarodzieja 302. Weźmiemy zatem, kochani, druida do cleara, czyli 032, tak? I będziemy przygotowywać druidka na 203. No to lecimy, kochani, lecimy. Mam 3 minuty do 40, więc może sobie od razu 30 włączymy, żeby było ciekawiej, żeby nie było, że idę na łatwiznę, nie? Żeby nie było, że idę na łatwiznę, to sobie od razu 30 włączymy. Może 34 nawet, żeby nie było, że idę na totalną łatwiznę. <clears throat> Dobra, jakoś tam, jakoś to leci. Bardziej laguje niż leci, ale spoko. 203 i poplaścik dla wszystkich druidów. Poplaścik dla wszystkich druidów i myślę, że to już jest czas na 40. No, nie wiem, poplaścik dla wszystkich druidów. Nie to chciałem kliknąć, bo chciałem, żeby miał ledy, więc nie pykło. Teraz już ma ledy i teraz ma już poplasta. No mamy 3 minuty, żeby to wszystko zabić. No nie wiem, czy damy radę. Ciężko to wygląda, powiem wam. <laughs> Ciężko to wygląda, powiem wam. Muszę wam powiedzieć, że troszkę się obawiam o to, czy nam się to uda. Damy następnego poplasta. Troszkę się obawiam, czy nam się to uda.
Jestem zestresowany, bo nie wiem, czy nam się to uda. Naprawdę jest ciężko. Czy mogę następne rundy? A, już nie ma następnych rund, okej. To już są wszystkie rundy, tak? A, i to już jest koniec. <laughs> Aha, no dobra. No bardzo się zestresowałem, moi kochani. <laughs> Minuta 19. Bardzo się zestresowałem tą minigrą, muszę wam powiedzieć. Jednak mamy broken party. Jednak mamy broken party. Więcej damage'u nigdy za mało. Więcej <laughs> damage'u nigdy za mało. Więc idziemy po następny artefakt. Damage do ceramików poproszę, tym bardziej, że kamieniak jest ceramikiem. Kamieniak jest ceramikiem. Należy o tym pamiętać. Należy o tym pamiętać. Minigra. O, niedobra minigra. Powiem wam, niedobra minigra. 49 aż trzeba wbić. Niedobra minigra, kochani. Niedobra. Czy problem jest w tym? <laughs> Problem jest w tym. Problem jest w tym. Problem jest w tym, kochani, że jak ja tutaj postawię maga, to on widzi wszystko. Problem jest w tym, że jak ja tu sobie postawię gdzieś drugiego maga i zrobię mu 302, to on widzi wszystko. <laughs> Problem jest taki, że jak ja sobie tu postawię druidka, nie, tu druidka nie chcę, tu chcę druidka 032, żeby doczyszczał. Tu chcę druidka 203, 203, no i lecimy, kochani. No nie oszukujmy się, jeżeli nie zdobędę legendarnego artefaktu, będę wyraźnie zaskoczony. Wyraźnie zaskoczony, wyraźnie zdziwiony i wyraźnie rozczarowany, nie? I wyraźnie rozczarowany. Wyraźnie rozczarowany, ale to tak totalnie wyraźnie rozczarowany. Totalnie wyraźnie rozczarowany będę. 302. Ale tak totalnie rozczarowany wyraźnie. Dobra, to jest już czas. To jest już czas, żeby wydać pieniądze, nie? Więc no... Najlepiej to by było, czekajcie, spowolnić, zrobić tutaj miejsce, bo tutaj będą najlepsze kolce w środku, nie? Ciach. Dobra, jolo. No on po prostu na tych kolcach już nie wyjdzie stąd bez legendarnego artefaktu, już po prostu nie ma szans. Po prostu już nie ma szans, żeby nie było legendarnego artefaktu teraz. Ile tam na ten legendarny? 49. Co ty tam 49? <laughs> Co ty tam 49? Zdurniałeś?
Zdurniałeś, chłopie. 49. Zdurniał, zdurniał. 100 tysięcy mam. Nie wiem, co mogę sobie jeszcze kupić. <laughs> Za 100 tysięcy to ja sobie mogę. Kochani, za 100 tysięcy to możemy tu zrobić wszystko, co chcemy, czyli na przykład postawić super małpę tutaj, o. <laughs> Super małpę tutaj, o, i zaraz jeszcze zrobić jej ten, Sun Templa, nie? I zaraz jej jeszcze zrobić Sun Templa. Ale chyba Sun Temple wciągnie nam naszego druidka, ale cóż, no cóż. Życie nie wybiera, kochani. Ciebie możemy sprzedać w takim razie i Sun Temple, let's go. Wciągnęliśmy druidka. No niestety, wciągnęliśmy druidka i to jest niedobre. To jest niedobre, bo musimy go odkupić szybko. Myślę, że nastąpi to dość szybko. Myślę, że to będzie... Jeżeli tylko gra da mi wystawić tego druidka, to będzie szybko. Dobra, jest. Dało. Uff, w ostatniej chwili, kochani. W ostatniej chwili dała mi gra wystawić druidka. No i jakby to powiedzieć, mamy kolejne 100 tysięcy. <laughs> Jakby to powiedzieć, mamy kolejne 100 tysięcy. Jakby to powiedzieć. No właśnie. No właśnie. To jest może jedyna mapa, na której by miałem te 350 tysięcy. Gdyby się uprzeć, to może bym miał i 350 tysięcy. Gdyby się tak potężnie uprzeć, to może by było. Gdybym wszystko zbierał, ciułał i nie wydawał, to może by i było. <laughs> Może. Podkreślam duże może. Podkreślam duże może. Jeszcze sobie możemy kupić jednego Sun Templa, bo czemu by nie? Bo przecież Sun Temple są dla ludzi. <laughs> Sun Temple są dla ludzi. Powiem wam, od patcha chyba pierwszy raz się zbliżam do setki na minibossie. Pierwszy raz od patcha tego ostatniego. Pierwszy raz. I przekraczamy setkę. Pierwszy raz. Dawno nie miałem setki. Miałem setki przed patchami miałem, ale dawno nie miałem setki po patchu. Dawno. Oj, dawno, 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 bo te bossy są coraz szybsze, nerwowe i tak dalej. Oj, dawno nie miałem. Dawno nie miałem. XD. Oj, dawno. One Monkey, a nie, ability, cooldown loop, ability cooldowns are slower, Magic Monkey faster, 56% attack faster, dawaj tam. Dawaj tam. To świeci, czy mi się wydaje? Nie świeci.
To sobie skipniemy, tak? To sobie zrobimy. Okej. Czy my się boimy tej mapy? Szczerze? Nie wiem. Mamy druidy, tak? <clears throat> Mamy druidy i mamy wizarda. Czy my się boimy tej mapy? Nie wiem. Sprawdźmy, czy się boimy. Jak się dowiemy, czy się boimy, jak nie sprawdzimy? No, to się nie dowiemy, to się nie dowiemy. Jak nie sprawdzimy, to się nie dowiemy. Więc tak, wizard gdzieś tutaj, <laughs> żeby miał w miarę przyzwoity zasięg. Druidek gdzieś tutaj, żeby też miał w miarę przyzwoity zasięg, 203. No i druidek taki, co nie musi mieć super przyzwoitego zasięgu, bo on będzie 032 za chwilę. No i lecimy, no i lecimy. Generalnie trudno ocenić, czy to jest pięcioliniowa mapa, czy jednoliniowa, jeżeli mamy zasięg na całą mapę. Trudno ocenić, ile ma ta mapa linii, kiedy nam to dynda i powiewa. Kiedy nam to dynda i powiewa. <laughs> To trudno powiedzieć, czy ta mapa ma zasięg taki, czy owaki, czy ma linii 2, czy 0. <laughs> Trudno powiedzieć. Robimy bandę w środku i w zasadzie no mapa jak mapa. Rzekłbym, niczym się nie różni od małpiej łączki. <laughs> Rzekłbym, że niczym się nie różni od małpiej łączki. A jeszcze jak chcemy być w ogóle zabawni, jak chcemy być jeszcze bardziej zabawni, kochani, bo możemy być jeszcze bardziej zabawni, to możemy postawić tego maga, kupić mu tutaj guzik i zaraz mu kupić tutaj guzik. I wtedy już będziemy totalnie zabawni, bo wtedy... O właśnie. <laughs> No teraz jesteśmy totalnie zabawni, bo tutaj różka nie widzimy i tutaj różka nie widzimy, ale generalnie poza tym to widzimy wszystko. Poza tym to widzimy wszystko. Zaraz jak się trafi jakiś artefakt na range, to już w ogóle będziemy zabawni. No generalnie trudna mapa jest, trzeba przyznać. Parę druidów, paru wizardów, no trudna mapa. I psitka, która no nie błyszczy tu już, no. No niestety jesteśmy tak mocni, że psitka swoją rolę odegrała na stage'u trzecim, trochę na stage'u drugim, pod koniec stage'a pierwszego, no na stage'u czwartym jest za wcześnie na nią, jest za wcześnie na nią, prosto jest na nią za wcześnie. Ona w stage'u czwartym powinna mieć bitki na rundy 40-50, wtedy by pokazała klasę, ale nie na 30, którą tu po prostu wizardzi czyszczą. Ale zobaczcie, jaka śmieszna, ten wizard lepszy damage robi niż ten. Nieźle. Nieźle. No dobra, no była sobie mapa, jak to mówią. Był taki serial, było sobie życie i była sobie też mapa. Była sobie też mapa.
I była sobie też mapa, był sobie artefakcik. Artefakcik dostajemy. Support Monkey, cooldown, attack speed. No to dawaj ten attack speed. To dawaj ten attack speed. No co tam. Zobaczmy legendarny sklep. Tańsze żelki będą. Tańsze żelki. Tańsze żelki. Bloons on Fire. Dobra, Bloons on Fire mamy taki, więc wymienimy. Dokładnie, więc będzie taniej, będzie taniej. Ability stacking nie. Takie coś mieliśmy, ale chyba wyrzuciliśmy. Z tego co pamiętam. To kupa jest w sumie. For Heroes and Projected but Quantum to kupa. No i zobaczmy, co nas tutaj w ogóle, co nam tutaj jest w ogóle niepotrzebne. Czy coś takiego jeszcze jest? Czy coś takiego jeszcze jest, co jest nam niepotrzebne? Szczerze to nie widzę. Szczerze to nie widzę. Czy mamy coś takiego, co jest nam kompletnie niepotrzebne. Ten alchemik, tak? Ten alchemik. Ten alchemik. Mamy 4 sztony? Mamy. No i dobra, no to kupujemy za 16. Już tu nie widzę za bardzo, czy coś jest takiego, co nam... No ta super małpa, dobra. Ta super małpa by nam nie była potrzebna, nie? Ta super małpa by nam nie była potrzebna. Ale żeśmy sobie ją wystawili na rejsie, więc coś tam zrobiła, nie? Dobra, to tak, mamy 3 życia, więc tutaj robię skip, bo na tym ognisku się wyleczę, tak? Na tym ognisku się wyleczę. A może zobaczyć, czy coś nie ma do kupienia. Nie ma. Nie ma. Mermonki była dobra, ale dobra, olać to. Na tym ognisku się wyleczę. Do tego ogniska sobie dojdziemy. <laughs> My tu możemy w ogóle wszystko skipać już do końca gry. Do końca życia możemy wszystko skipać, bo na tym ognisku sobie zobaczymy, czy coś kupimy. Alchemag 00, Chata, Wuja Toma, Alchemik gówniany, Bumerang gówniany, 401 mag nie chcę. Więc zmentorujemy sobie tu coś, tylko co sobie tutaj zmentorzymy? Chcę sobie tu coś mentorzyć? 003, tego chcę zostawić, no to tutaj 103 chcę zmentorzyć. Dobra, idziemy dalej. 103 chcę zmentorzyć. No i tutaj też skipujemy, bo nie ma sensu kompletnie się tu o cokolwiek bić. Nie ma tu w ogóle się o co bić. No chyba, żeby udowodnić wam, że można tą mapę zrobić druidami easy. No ale to chyba nie muszę wam udowadniać, że mam 3 druidy, na każdej linii jeden druid i psitka i co tu udowadniać, kochani, co tu udowadniać? Tu nie ma co udowadniać, to jest wszystko oczywiste. Polecam wam odcinek z Obynem. Obyn z druidami tak samo działa 204. 204 <clears throat> snajper, dobry snajper. Dobry snajper, by była zła mapa, to ma zasięg, tylko że jest military, więc Więc no wiecie, rozumiecie, niezbyt mi to pasi, bo gramy tylko i wyłącznie pod magiki, więc tutaj nic nie powalczymy. Sprawdźmy, czy jest jakiś enchant ciekawy. To jest 3 damage'u do ceramików, weźmiemy ten enchant, bo to jest dla nas plus 3 damage'u dla kamieniaka, kiedy jest w fazie tarczy. Tu nic nie widzę ciekawego, basen brązowy, to co to jest, ability cooldowns, nic nie widzę ciekawego, więc wychodzimy stąd i idziemy do bossa. Wychodzimy stąd i idziemy do bossa, moi drodzy. Jaka mapa? To jest najważniejsze. Oj, castle. To nie jest najlepsza mapa, chyba że będzie reverse. To jeszcze tragedii nie będzie, aż takiej, jak będzie reverse, ale nie jest reverse. Na pewno musimy szybciutko tutaj iść w kierunku takim. To jest pierwsza rzecz. Na pewno musimy tutaj dać gdzieś psituńkę. To jest kolejna rzecz pewna, którą musimy zrobić. Na pewno musimy zrobić tak i na pewno musimy otworzyć ten krzak, żeby oni widzieli od razu tego kamieniaka, nie? Żeby oni od razu widzieli tego kamieniaka. Na pewno musimy dać... Czy ja muszę tu mieć ledy? Nie. Mogę mieć tak i tak. I poplast to da atak speeda temu druidowi. O, to jest mocne, to jest mocne. To jest mocne, a tego zrobimy pod trzecią ścieżkę. Natomiast nie boję się, wrzucam speeda i tylko będę patrzył, jak boss topnieje. Tylko będę patrzył, jak boss topnieje. Nie boję się, gdy ciemno jest i w ogóle niczego się nie boję. <laughs> I w ogóle niczego się nie boję, bo tu nie ma prawa nic się wydarzyć, kochani. Nie ma prawa tu się nic wydarzyć. Po prostu nie ma prawa. Po prostu nie ma prawa. Boss topnieje. Psitka jest zbyt mocna, żeby pozwolić tutaj nam umrzeć. Ten boss nawet nie dojdzie do mostu. No, co tu mamy oszukiwać za dużo, kochani. Ale powiem wam, że tutaj hardcarrym będzie druid, piąty tier i możemy to zaraz sprawdzić. No, taki oto final bossik. Nie bałem się w ogóle. To jest hard carry, kochani, ale zaraz wam to udowodnię. Psitka nic nie zrobiła, bo nie zdążyła nawet wbić leveli. Ten druid 31 tysięcy to jest przyzwoicie, ten 27 to jest przyzwoicie, Wizard 137 tysięcy to jest bardzo dużo. O, <clears throat> myślałem, że jest inaczej. Myślałem, że ty zrobiłeś dużo, a ty tylko z 93 tysiące. O, to ten Wizard był <clears throat> MVP. Ten Wizard był MVP.
Ten Wizard był MVP. No proszę, no proszę, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że ty będziesz MVP. Ale ty byłeś tu potrzebny. Po pierwsze, podpalałeś balona, więc wszystkie one zadawały plus 4. Po drugie, czyściłeś wszystko z mapy, zapewniłeś nam to, że nic nie zlikujemy. Czyściłeś kamienie, które wchodziły, więc byłeś naprawdę, naprawdę dobry. Natomiast no, attack speed miałeś zmniejszony. To jest ta różnica, która wyszła po zabiciu Bloonariusa, że trzeci tier jest broken, a czwarty i piąty tier jest troszkę słabszy, bo jest wolniejszy, ma attack speed. To wynika z tego, że jest ta esencja Bloonariusa, nie? Esencja Bloonariusa, którą zdobyliśmy, czyli wszystkie małpki tier 3 i lower, półtorej damage'u do balonów i do moabów i 100% pierce'a. A czwarty i wyższy mają za to karę 16% wolniej atak. Więc on trochę wolniej atakował, ale bufował, tak? Bufował, bo przypominam esencję Blasta Populusa, <clears throat> esencję Blasta Populusa, bo po to ja tego druida kupiłem też. Nie tylko po to, żeby mi zabezpieczał na tym Blasta Populusie liki, ale również tier 5 Monkey, 20 level hero, burn bloons and affected bloons take an extra 4 damage from all resources, więc on tymi wszystkimi podpalał ten balon, więc on był non-stop podpalony, więc ty biłeś plus 4 non-stop. Więc ty wbiłeś taki damage dzięki koledze, no, żeby tu była jasność, żeby tu była jasność. <laughs> No i moi drodzy, no cóż zrobić, kolejny skinik zrobiony. Ja mam wrażenie, że co gra, no i tutaj, moi drodzy, ani bumeranga się nie czepiliśmy, ani bukaniera. Gra nas poprowadziła w Wizarda jako gwiazdę i druidy, ale jak widać, Wizard był tutaj dobrą, mocną gwiazdą. Dobrą, mocną gwiazdą był. Weźmy sobie to. To jest nieistotne, co weźmiemy. Istotne jest teraz, co odessamy. Na pewno jakąś legendę. Magic Monkey Attack Faster. To jest dla nas fantastyczny artefakt, ponieważ mamy już, że Magic Monkey są wszystkimi monkeymi, więc teraz będziemy mogli jeszcze dodatkowo zrobić, o, to jest to Overwhelming Synergy, tak, legendarny Overwhelming Synergy. Więc teraz będziemy mogli wziąć militarne, magiczne małpki i zacząć super upgrade'em na attack speed i super upgrade'em na to, że magiki są wszystkim, nie? Więc będziemy tutaj mogli to zrobić naprawdę, naprawdę mocno i solidnie. No i mamy 1600 żelek. Więc zobaczymy, co tam w sklepie se kupimy za 1600 żelek. Doorgunner nie chce, Cross the Streams nie chce.
Emergency, Dartlingi ja tu nie gram. Dwa Crossbow Mastery, świetnie, podoba mi się to. <laughs> Max Party Size, o, to sobie możemy kupić. Bo często nam każe coś wyrzucać, to nie będziemy wyrzucać tak często, o, dobra. No i mamy kolejny skinik zaliczony, moi drodzy. Na drodze do przygody, do wszystkich skinów. Kolejny skinik zaliczony. Mam nadzieję, że wam się podobało. Także żegnam się, trzymajcie się, manderko i pa pa.